No, droga jest fajna. Cały czas pod górę zakręta sami.
10-stopniowy podjazd.
Podjazd procentowy. I w dół.
No tu wąskie drogi są.
No na pewno 90 tędy się nie da jechać. No niektórzy jadą. W lewo z pierwszeństwa.
Krówki.
O, widzisz, kolejna bananowca.
No.
Ale te domki na tych wzgórzach. No tereny piękne tu są.
Powoli się jedzie, ale fajnie.
No teraz te jesienne kolory już powoli. Wygląda to po prostu bajecznie, gdyby nie to, że mamy trochę brudne szyby, no ale musicie nam to wybaczyć. Zrobiliśmy już ile? 1000.
5.
Z Polski, z Łodzi ile zrobiliśmy kilometrów?
No pani nie wiem.
Granica.
Nie no jak, no do murka jest 900, to może z 1000.
Granica. Granica.
O, jest granica.
Wyłączamy się. Gładko poszło.
Ponoć okienko było otwarte, ale ja nie widziałem.
Bo tak szybko <laughs> przejechałeś.
Może nie zareagują. <laughs> Ale teraz mamy ostro pod górę.
I serpentyny też ładne na nawigacji widać.
No i ostro pod górę jest ostro.
Oj, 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 oj.
I tam jedziemy. O, u góry widać tą drogę.
Widać u góry tę drogę?
No.
No to jesteśmy wjazd.
O kurczę. A nam się samochód grzeje?
Ale tutaj z przyczepką czy kamperem to chyba nie.
Nie. Nie polecamy. Tym bardziej, że tu te zakręty są bardzo...
I wąsko na zakrętach.
Ale ładnie. To jest Żupania Worażdińska.
A i tu jest płot.
Tu jest dopiero chorwacka.
<laughs> I tu jest płot i jesteśmy w Chorwacji.
I teraz stromo w dół.
Tak. I tu chyba była... Co? Nie było granicy. Nic nie ma.
Brama była.
Brama była zamknięta.
No, to była granica. A teraz z górki na pazurki.
Tak, już jesteśmy w Chorwacji.
Dwójeczką jedziesz? Ulala.
Ojej. Już dawno po takich serpentynach nie jechałem.
To wjazd pod gorze na górę, na Vrgorac, to jest pikuś przy tym.
Tak. Podgora, przy tym to była autostrada. I tu jest granica teraz. O, to jest granica chyba stara.
No i oficjalnie jesteśmy w Chorwacji.
I od granicy do Trakošćanu 3 km pokazuje.
W Trakošćanie oczywiście jest piękny zamek. Zobaczymy, czy będziemy koło niego przejeżdżać.
Aż później jak wysnięto.
Jaka wysnie?
Zawróć w prawo, potem ostro w lewo.
Co?
Za 60 metrów ostro w lewo, potem w lewo.
A, bo on nas prowadzi, tam jest Trakoscian.
3 kilometry, 400 metrów, 4 minuty do celu.
O, jest ten zamek. Będziemy jechać. Jej, trakoscian mamy to. Ciekawe, czy będziemy blisko przejeżdżać, czy nie.
Mamy zamek. Zamczyszko.
Bardzo niedoceniona i często pomijana atrakcja w Chorwacji przez turystów.
Dobrze, gdzieś musimy się tu zatrzymać na chwilę.
Trakoscian. Maczeli. Ale to z powrotem na Słowenię. <laughs> O, teraz ładny.
Jedziemy prosto.
Prosto ten parking.
Tak, prosto na parking jedziemy.
A ile tam ludzi jest? Ja oczywiście robię trochę zdjęć, wysiądę.
To idź, ja.
Droga z Trakošćanu do Maczeli to <laughs> jeszcze lepsza.
Tak, nawigacja nas kieruje z powrotem do Maczeli i w Maczeli na autostradę wjazd, ale już po stronie chorwackiej. Także w sumie tylko 20 km nadrobiliśmy, ale takimi drogami.
Jeżeli się Wam spieszy, to nie polecamy, a jeżeli macie czas, to polecamy. Coś wyschło. Bo tędy na pewno nie nadgonicie, ani nie skrócicie sobie zbytnio drogi, bo po prostu się nie da.
To znaczy nie płacimy winiety, a nadrobiliśmy 28 km z Ptuju do Maczeli.
Jedyna różnica jest taka, że takimi drogami no to 40 na godzinę i nie więcej, bo zakręty są ostre. I z góry, i pod górę. Ale tutaj to jest tylko 8 km w sumie do Maczeli i już wjeżdżamy zaraz 5 km już nam pokazuje i wjeżdżamy na autostradę do Zagrzebia.
Tak jedziemy, więc jest godzina 18 prawie.
Za 200 metrów w lewo. Za 70 metrów w lewo. Za 90 metrów lekko w prawo. Potem prosto.
Tam, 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 tam. No.
Lekko w prawo. Za 120 metrów prosto.
Zagreb prosto. To w sumie z tego Trakošćanu to tak jakoś żwawo nam poszło.
Prosto.
Tak, no 8 km.
Za 220 metrów w lewo.
Pomimo tych serpentyn nie było tak źle.
Tak, szybko.
A tu już wjeżdżamy na autostradę, więc bramki zaraz będą, tak? Na Platna Postaja? Gdzie jest?
W lewo.
Dawno tędy nie jechaliśmy. Zawsze jechaliśmy albo przez Varaždin, albo przez Letenię, od strony Węgier, albo przez Rogatec.
59 kilometrów prosto.
No. I jesteśmy już na autostradzie, zaraz za przejściem granicznym.
Czyli po prostu ominęliśmy ten płatny odcinek słoweński.
Tak.
No, zjedź.
I są bramki pierwsze.
Trakoscian.
Nie zdążę się nastroić, a to już zaraz będzie ludźko.
Za 120 metrów zjedź w prawo.
No zjeżdżamy. Split Rijeka. Rijeka. Zaraz się okaże, jaka długa będzie kolejka.
Pusto.
Pusto. Rano jak sprawdzałam, to była kolejka i to taka dosyć duża w jedną i w drugą stronę. No ale teraz jest już godzina pół do dziewiętnastej, więc to miał przejechać, już przejechała o tej godzinie raczej takie niedobitki jak my.
Spóźnialscy.
Spóźnialscy, tak. Cestarina.
Za 350 metrów trzymaj się lewego pasa.
Online ticket. Nęcenia.
Za 110 metrów trzymaj się lewego pasa. 65.
Wy teraz już widzicie widoki z Bibinie, z naszego apartamentu, tak, herbatka poranna. Natomiast już nie dogrywaliśmy, wy ostatnie kadry widzicie z Lućko. Zatrzymaliśmy się za Karlovacem na tankowanie samochodu i w tym momencie, jak zatankowaliśmy samochód, uszczelniacz puścił i po prostu cały płyn z chłodnicy wyleciał na stacji benzynowej. Zjechaliśmy na pobocze, na parking. Zostało nam stąd ponad 200 kilometrów do Zadaru, do Bibinie właściwie. Jednak postanowiliśmy z naszym zapasem płynu jechać dalej, więc no, ruszyliśmy z Karlowca, już się nigdzie nie zatrzymywaliśmy po drodze. Dojechaliśmy późnym wieczorem, zameldowaliśmy się i po prostu poszliśmy spać. Następnego dnia poszliśmy sprawdzić, ile płynu wyciekło. Okazało się, że te litry, które mieliśmy, wlaliśmy, nic nie wyleciało, więc bo już pojawił się pomysł po prostu wzywania assistance. Stwierdziliśmy, że jedziemy dalej do Orebicza i w Orebiczu będziemy tutaj na miejscu już w apartamencie kombinować coś z naszym właścicielem.
No nic, jeżeli odcinek się Wam podobał, zapraszamy oczywiście do oglądania na kolejne odcinki i nasze przygody. Zostańcie z nami, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to prosimy o subskrypcję, bo to dla nas dużo znaczy. Do zobaczenia, cześć!